Kłamczucha. Napisał ją Jan Brzechwa. Proszę pana, proszę pana, zaszła u nas wielka zmiana. Moja starsza siostra Bronka zamieniła się w skowronka. Siedzi cały dzień na buku i powtarza kuku, kuku. Pomyśl tylko, co ty pleciesz. To zwyczajne kłamstwa przecież. Proszę pana, proszę pana, rzecz się stała niesłychana. Zamiast deszczu u sąsiada dziś padała oranżada. I w dodatku całkiem sucha. Fe nieładnie, fe kłamczucha. To nie wszystko, proszę pana. U stryjenki wczoraj z rana abecadło z pieca spadło. Całą pieczeń z rondla zjadło. A tymczasem na obiedzie miał być lew i dwa niedźwiedzie. To dopiero jest kłamczucha. Proszę pana, niech pan słucha. Po południu na zabawie utonęła kaczka w stawie. Pan nie wierzy? Daję słowo. Sprowadzono straż ogniową. Przecedzono wodę sitem, a co ryb złowiono przy tym. Fe nieładnie. Któż tak kłamie? Zaraz się poskarżę mamie.